Czy tak zwana duża uchwała frankowa, którą Sąd Najwyższy ma podjąć w czwartek 25 kwietnia, może zachwiać notowaniami polskich banków? Czy WIG20, który jest blisko szczytu tej fali hossy, wyjdzie zwycięsko w walce o pokonanie poziomu 2,5 tysiąca punktów? Kłaniam się Państwu, Dariusz Wieczorek, i zapraszam na kolejny program Prosto z Parkietu. A dzisiaj moim i Państwa gościem jest pan Kamil Stolarski, kierownik zespołu analiz giełdowych w Santander Biuro Maklerskie. Dzień dobry, panie Kamilu.
Dzień dobry.
Panie Kamilu, pan specjalizuje się między innymi w strategiach rynkowych, ale również analizuje banki, a my w tym tygodniu mamy takie dosyć duże, ważne wydarzenie. Sąd Najwyższy w czwartek, 25 kwietnia, ma podjąć tak zwaną dużą uchwałę frankową. Już nie wnikając w poszczególne pytania, które zostały zadane, czy kwestie, którymi będzie się zajmował, mam takie pytanie, czy Pana zdaniem należy oczekiwać rewolucji po tej uchwale Sądu Najwyższego? Czy Sąd Najwyższy będzie się trzymał wypracowanej przez lata tej linii orzeczniczej i raczej ta jego uchwała będzie neutralna dla notowań polskich banków? Czy ona może zachwiać kursami?
Ja z niecierpliwością czekam od wielu lat na tą uchwałę. Moje podstawowe założenie jest takie, że ona powtórzy to, co znamy z TSUE i że nie będzie żadnego zaskoczenia. I myślę, że cały rynek jest świadomy tego, że uchwała za chwilę przed nami i wszyscy raczej się spodziewają tego, że te wyroki, które były z TSUE dotyczące odfrankowienia, dotyczące braku wynagrodzenia dla banków, że to wszystko będzie powtórzone. Więc szkoda, że tak późno. Mam nadzieję, że to jednak się okaże i że ta uchwała będzie, co też byłoby ważne. No ale zakładam, że to będzie bez większego wpływu dla kursów. Natomiast to może być ważne wydarzenie i będziemy na bieżąco czytać i próbować interpretować, co ten Sąd Najwyższy miał na myśli. Ale podstawowe założenie jest takie, że kontynuujemy te przekazy czy ten sposób myślenia, który zaprezentowało TSUE.
Mhm. Panie Kamilu, widzimy też, co w tych ostatnich latach się działo, że chyba ponad 99 tych procent spraw wygrywają frankowicze. I tak jak pan wspomniał, szkoda, że tak długo czekamy na tą uchwałę. Pan swego czasu nawet tutaj w tym formacie w Parkiet TV mówił, że dobrze by było, gdyby w ogóle była taka ustawa, która by rozwiązała tę kwestię. Chyba tej ustawy nie będzie. Panie Kamilu, jak długo jeszcze ta saga frankowa potrwa? Widzieliśmy już, że bank PKO BP informował o kolejnych rezerwach, które na kwestie frankowe zawiąże w ciężar pierwszego kwartału. Czy to są jeszcze, nie wiem, 2-3 lata? Jak pan myśli? Kiedy to wygaśnie?
Myślę, że 2 lata to jeszcze na pewno przed nami, bo ten rok i kolejny to wydaje mi się, że to jest nieuchronne, że banki będą księgowały dodatkowe rezerwy, będą dostawały nowe pozwy i cały czas jeszcze nie do końca jest ustabilizowany. No, nie do końca wiemy, jaki powinien być ostateczny werdykt i jak powinny być rozliczone te kredyty frankowe. Ja osobiście uważam, że ten cały temat kredytów frankowych poszedł w niewłaściwą stronę i że teraz no ta obowiązująca linia jest taka, że frankowicze dostają kredyt za darmo, kredyt w złotówce i <laughs> osobiście się z tym nie zgadzam, natomiast no, od pierwszych wyroków TSUE, od pierwszego wyroku TSUE dotyczącego dziobaków, ta sytuacja banków tylko i wyłącznie się pogarsza. Te wyroki TSUE, które były dwa takie istotne w zeszłym roku, one jeszcze dodały do tego negatywnego, do tej negatywnej pozycji banków. No i teraz czekamy na wielokrotnie w swoich wyrokach TSUE zostawiał dużo miejsca lokalnemu regulatorowi, czyli naszemu powiedzmy Sejmu, Senatowi, prezydentowi, ale też lokalnym sądom, więc no jest, Sąd Najwyższy według mnie ma miejsce do interpretacji, natomiast no bardzo bym się zdziwił, jakby było to coś nowego. Zakładam, że nie będzie nic nowego z tego Sądu Najwyższego i że ten temat no, dalej będzie jednak no, bardzo dużym ciężarem dla banków, ale też dla sądów i też dla tych wszystkich gospodarstw domowych, których jest no, dziesiątki tysięcy, czy tam powiedzmy no, 600 tysięcy nawet można policzyć wszystkich, którzy kiedykolwiek wzięli kredyt frankowy. To jest spora część społeczeństwa, która się będzie tym zajmowała, dlatego no, w mojej opinii Mają gdzieś tam z tyłu głowy takie uproszczenie, że no te wszystkie gospodarstwa domowe, ci sędziowie i te banki, one zajmują się walczeniem o te umowy frankowe, w których no bardzo często są te strony w bardzo podobnej sytuacji. To wszystko można byłoby zaadresować, uprościć, gdyby no albo Sąd Najwyższy, albo politycy zebrali się na odwagę i określili, w jaki sposób należy te umowy rozliczyć. No i wtedy w wielu miejscach w gospodarce uniknęlibyśmy tego paraliżu, który teraz mamy. Banki miałyby pewnie kapitał, sądy mogłyby się zająć innymi sprawami, no i ludzie mogliby wrócić do swoich normalnych spraw codziennych, a nie myśleć o tych kredytach frankowych, ile dostaną albo ile nie dostaną, kiedy dostaną, czy brać ugodę, czy nie brać ugody. To są niepotrzebne tematy według mnie i no i trochę szkoda. Jest jakaś nadzieja, że zrobi to Sąd Najwyższy, ale jest to taka moja nadzieja nieśmiała.
Tak jak pan wspomniał, te kredyty frankowe mocno ciążyły bankom jeszcze 3 lata temu, 2 lata temu, kiedy indeks WIG-banki i większość kursów akcji polskich banków była na stosunkowo niskich poziomach. Panie Kamilu, to jak inwestorzy podchodzą właśnie już do tej sprawy frankowej i do oczekiwanej uchwały sądu, no, świadczy też zachowanie polskich banków. Indeks WIG-banki jest po prostu blisko swoich rekordowych poziomów. Wczoraj była bardzo pozytywna sesja. Lider bank PKO BP rósł o ponad o 4%. Pekao SA po odcięciu dywidendy zyskiwał ponad 2%. Panie Kamilu, czy tutaj te perspektywy banków właśnie, z jednej strony kredyty frankowe, tak jak pan wspomniał, ta saga jeszcze będzie trochę trwać, ale z drugiej strony właśnie perspektywy i te przyszłe oczekiwania co do zysków, dywidend, one neutralizują te kwestie frankowe?
Jest wiele wyzwań przed sektorem bankowym. Te franki to jest jeden z tych tematów. Pojawiają się kolejne tematy związane z ochroną konsumenta. Jest przed nami też no, jakaś tam niepewność co do gospodarki, co do stóp, ale no, póki co to inwestorzy się trochę mniej tym przejmują. To, co my obserwujemy, to jest no, cały czas utrzymuje się zwiększone zainteresowanie, zwłaszcza inwestorów zagranicznych, jeśli chodzi o Polskę jako taką, no i później jak się zastanawiają, w co w tej w Polsce mogą albo chcą zainwestować, to często ta rozmowa schodzi na właśnie sektor finansowy i przede wszystkim banki. No i wydaje mi się, że no, biorąc pod uwagę ich perspektywę, to Polska jest cały czas atrakcyjnym miejscem, żeby jednak inwestować. Dużo się zmieniło. Ja pamiętam, powiedzmy 2 lata temu, mniej więcej 2 lata temu był taki moment, kiedy no, ci inwestorzy, którzy dzisiaj dzwonią, przyjeżdżają tutaj lokalnie, spotykają się z bankami, ich jest więcej, to oni jeszcze 2 lata temu mówili, że polski sektor bankowy jest nieinwestowalny. A dlaczego? No bo zysków nie było, regulacje straszyły. Była duża niepewność co do prognozowania zysków. Same banki też były w takiej sytuacji, że bardzo mocno ograniczały swoje koszty i zastanawiały się nad swoją przyszłością. Teraz żyjemy w zupełnie, zupełnie innym świecie. Sam na przykład ten temat frankowy, jak sobie popatrzymy, taki bank mBank, on przed pandemią robił mniej więcej niecały miliard złotych zysku rocznie. Teraz wyłączając rezerwę na franki w 2023 roku zarobił 5 razy tyle. No i ten temat, czyli te kredyty frankowe, który jeszcze kilka lat temu był tematem egzystencjonalnym dla mBanku, czy oni dadzą radę, czy będą musieli podnieść kapitał. Teraz to jest innego kalibru temat. To jest temat, który no, ogranicza mBankowi wzrost znacznie, pewnie, w znacznej stopniu też no, redukuje <laughs> właściwie do zera w poprzednim roku zysk mBanku, ale to przestał być temat egzystencjonalny i inwestorzy na to patrzą też w inny sposób. To mBank jest jednym z bardziej wrażliwych banków na temat frankowy. No i teraz też mamy no, to środowisko wyższych zysków i te wszystkie takie ryzyka, między innymi te frankowe, o których Pan wspomniał, one są mniejszą obawą inwestorów. Teraz ważniejsze jest to, że ten strumień zysków jest bardzo wysoki, że to środowisko stóp sprzyjające bankom będzie z nami dłużej. Niesamowicie istotną kwestią jest ta zmiana podejścia KNF-u do dystrybucji zysków ze strony banków. Banki mogą wypłacać część właśnie zysków z poprzednich lat niepodzieloną. No i inwestorzy są w zupełnie innej, odnaleźli się w zupełnie innym świecie, mają właśnie scenariusz mniejszych kosztów regulacyjnych, mają scenariusz wyższych zysków, mają scenariusz wyższych dywidend. No i tak coraz bardziej się przekonują, że to, co teraz mają, jest z nami trochę na dłużej. Między innymi dlatego, że to środowisko stóp procentowych będzie na dłużej. I no ja cały czas jestem optymistą, jeśli chodzi o polski szeroki rynek i też w szczególności jeśli chodzi o banki. Uważam, że te banki są cały czas tanie i że w takim środowisku stóp te banki, spora część z nich, z tych polskich banków oferuje stopy dywidendy w okolicach 10% i to jest cały czas no, atrakcyjne, to są atrakcyjne stopy dywidendy i myślę, że no, będą przyciągać uwagę inwestorów w najbliższych miesiącach, kwartałach.
W ubiegłym roku mieliśmy rekordowe zyski banków. A jakie są Pana prognozy, jeśli chodzi o ten rok czy przyszły? Tak jak Pan wspomniał, swego czasu nawet od przedstawicieli KNF-u pojawiły się takie wypowiedzi, że niektóre banki być może nawet 100% zysków będą mogły, zysku za 2024 rok będą mogły wypłacić na dywidendę. Panie Kamilu, czyli tutaj jeśli chodzi o banki, to widzi Pan taki potencjał do wzrostu jeszcze notowań, tak?
Tak, zdecydowanie zyski w tym roku będą z dużym prawdopodobieństwem wyższe niż w poprzednim, nawet pomimo tych wakacji kredytowych, które będziemy księgować w drugim kwartale. No i ten KNF nie wykluczył możliwości, że te stopy, że nawet 100% zysków w przypadku niektórych banków trafi do inwestorów. Ja jakby rozumiem to, że przed sektorem jest wzrost wymogów kapitałowych, pewnie jakieś tam 2 punkty procentowe, no ale nawet pomimo tego, zakładając to i mając tego świadomość, to uważam, że część polskich banków jest przekapitalizowana i że jest miejsce do wypłaty wyższych dywidend. No trzeba też wziąć pod uwagę to, że banki coraz częściej sięgają po sekurytyzację, banki rozważają emisję tego nowego typu kapitału AT1 i myślę, że też te jednak wymogi kapitałowe, jak te ważone ryzykiem, że to tempo wzrostu będzie jednak niewielkie w najbliższych kwartałach, latach i dlatego uważam, że zasadnym jest to, co robi KNF, czyli że dopuszcza tą możliwość, że nawet całe zyski banków z 2024 trafią do akcjonariuszy. No ja też uważam, że takim potencjalnie jeszcze niedostrzeganym aspektem jest to, że część banków ma jeszcze niepodzielone zyski z lat poprzednich na swoim bilansie i że nawet, powinny skorzystać z tej otwartości KNF-u, która była właśnie na przełomie roku i dalej być z KNF-em w dyskusji o właśnie dystrybucji do inwestorów tych niepodzielonych zysków z lat poprzednich.
Wspomniał Pan o spotkaniach. Wasze biuro maklerskie spotyka się i w Londynie, i tutaj w Warszawie gościcie dużych inwestorów właśnie z City. Panie Kamilu, czy oni zwracają uwagę na jeszcze inne sektory, czy głównie na banki? Czy zaczynają patrzeć trochę szerzej? Czy robi się taka, nie wiem, no, kreuje się taka moda na Polskę, na polskie aktywa?
Nie, zdecydowanie. Na tapetę biorą Polskę. Polska jako gospodarka rosnąca, jako bardzo silny, bardzo duży rynek i rosnący lepiej niż inne potencjalne kraje, plus ta stabilność, którą teraz percepcję zbudowaliśmy, to jest coś, co przyciąga zdecydowanie zainteresowanie i różne są sektory brane pod uwagę. Takim obok banków, takim sektorem, na który poświęcamy dużo rozmów, dużo czasu, to jest oczywiście konsument. Jest duża świadomość właśnie tego, że te realne wynagrodzenia w Polsce rosną teraz bardzo szybko. Jest to stawiane często w takim kontraście do tego, co się dzieje w Europie Zachodniej, gdzie ten konsument ma ciężej, u nas ma, wydaje mi się, lepiej, jest bardzo niskie bezrobocie, jest podkreślane i inwestorzy się zastanawiają, w jaki sposób będą mogli zarobić na tych trendach w Polsce. No niesamowicie ciekawą spółką jest PKN Orlen. Mamy niedługo wyniki pierwszego kwartału. No, te wyniki no, są niesamowite, biorąc pod uwagę to, że PKN jest też obciążony podatkiem bardzo wysokim, no to też jest dyskutowane. Część sektorów, no i takich objętych, znaczy objętych, takich, co do których mamy dużo większą niepewność, jest trochę mniej wdzięczna do dyskusji, typu utilities, energetyka. Tam czekamy na kluczowe rozstrzygnięcia, no ale ja bym powiedział, że właśnie banki i konsument, no to jest ten obszar najczęściej pokrywany w naszych dyskusjach i myślę, że to jest też no, zasadne. Banki mają, nawet jak sobie porównamy, teraz niedawno robiliśmy takie zestawienie, w jakim tempie banki, przepraszam, nie banki, tylko spółki notowane na giełdzie zwiększają swoje przychody, EBITDA i zyski. Wychodzi nam, że no, te zyski spółek rok do roku rosną około 10%. Banki rosną szybciej, bo 16%, no a patrząc na te spółki, gdzie analizujemy EBITDA, no bo w bankach nie ma EBITDA, no to gro wzrostu EBITDA w tym pierwszym kwartale rok do roku właśnie bierze się ze spółek konsumenckich, a inwestorzy giełdowi kochają wzrost i to są te dwa sektory, które no, dają najwięcej tego wzrostu teraz.
Czy Panie Kamilu, pewnie kończycie swoje szacunki odnośnie do wyników za pierwszy kwartał i tam właśnie z takiego przeglądu wynika to, co Pan powiedział, te tempa, te dynamiki, tak? I jeszcze chciałbym na koniec, Panie Kamilu, zapytać, bo pod koniec ubiegłego roku wasze spojrzenie na polską giełdę, na tutaj potencjalne zmiany cen było takie optymistyczne. Sugerowaliście nawet zmiany tych podstawowych indeksów WIG, WIG20 rzędu dużych kilkunastu procent, tak, 17-18%. W tej chwili mamy taką realizację, sprawdza się to podejście, sprawdzają się te prognozy, indeks WIG, WIG20 rosną do teraz po 7-8%. Podtrzymujecie to swoje nastawienie, czyli rekord WIG-u, który tak naprawdę no, dzisiaj WIG jest też blisko rekordu. Czy mocne wyjście WIG-u 20 powyżej ten poziom 2500 punktów, z którym się mierzy ostatnio?
Tak, podtrzymujemy. Nasze oczekiwania co do przyszłości się poprawiają. Mamy ten sektor bankowy, tak jak mówiłem, lepiej pokaże w pierwszym kwartale lepsze wyniki niż się spodziewaliśmy. Tak samo No, sytuacja konsumenta wydaje się lepsza niż jeszcze myśleliśmy pod koniec roku. No i wydaje nam się, że to jeszcze jest miejsce, żeby te spółki zaskakiwały wynikami. Mamy też trochę do czynienia, tak mi się wydaje, że z innymi oczekiwaniami co do inflacji i też co do stóp. Czekamy na wybory w Stanach, więc my wierzymy, że większość tego upside'u zrealizuje się w pierwszym półroczu, czyli większość tych wzrostów zrealizuje się w pierwszym półroczu, już niedługo do tego półrocza zostało. No i później im bliżej wyborów w Stanach, tym spodziewamy się trochę większej zmienności. Natomiast no, dalej uznajemy, że te polskie spółki są tanie, biorąc pod uwagę to nawet to środowisko stóp, w którym jesteśmy i dalej jak rozmawiamy z inwestorami tutaj lokalnymi, ale też z powiedzmy zagranicznymi, no to staramy się ten nasz entuzjazm przekazywać i dzielić się, więc pozostajemy optymistami, że uważamy, że ten miejsce do wzrostów jeszcze jest.
To tym takim pozytywnym akcentem kończymy naszą rozmowę. Moim i Państwa gościem był pan Kamil Stolarski, kierownik zespołu analiz giełdowych w Biurze Maklerskim Banku Santander. Dziękuję bardzo, do widzenia.
Dziękuję, do widzenia.